Rut Moabitka zbiera kłosy na polach Betlejemu. Podchodząc bliżej niej, gdy pracuje, powiemy, zbieranie kłosów było jedynym, co mogła robić Rut w swojej sytuacji. Była tu obca, nikogo nie znała i nikt nie znał jej, a być może i nie mogła jeszcze dobrze wypełniać polowych prac, jak było to przyjęte w tym kraju, ale zbierać kłosy mógł każdy, tak więc zaczęła od tego. Tą drogą zdobyła sobie i teściowej chleb na pożywienie. Dobrze, gdy człowiek w trudnej sytuacji, gdy nie ma wyboru, z radością bierze się za tę jedyną pracę, która mu w tej chwili się nadarza i czyni wszystko, co w jego mocy. Może on z przekonaniem mieć nadzieję, że Bóg wytyczy mu drogę i dalej, jak to uczyniła dla Rut. A czy nie ma i w duchowej dziedzinie takiego przypadku, kiedy my, jak Rut, przyszliśmy do Boga i nadarza się nam jakakolwiek jedyna praca, którą możemy wykonać? Jakieś zbieranie kłosów w sensie przenośni. Oczywiście, bracia moi i siostry, zbieranie kłosów często jest pierwsze i jedyne, co możemy robić na początku i co daje nam chleb do zaspokojenia naszego głodu. Niedawno pewna siostra, wspaniale umiejąca czytać, żaliła się mi, że czyta Słowo Boże, ale bardzo mało je rozumie i dlatego jej duszy brakuje potrzebnego pokarmu. Ona nie jest jedyna, z którą sprawa tak wygląda. Dlatego przede wszystkim, kto niedawno przyszedł do Boga, ten nie ma umiejętności samemu wyciągnąć cokolwiek dla siebie ze Świętej Księgi. Co robić? Oczywiście na początku najlepiej pójść za żeńcami, idąc pracować na polu Bożym, gdzie oni pewną ręką wiążą całe snopy. Tam na pewno upadnie inny dojrzały kłos, albo nawet wiele dla was głodnych. Zbierajcie je, bo póki co jest to jedyne, co możecie robić. Szeroko otwórzcie oczy i bądźcie uważni. Dobrze tym duszom, które znajdują swoje miejsce w domu chleba, rzeczywiście będąc głodne i pragnące, i czynią to, co robiła Rut za żeńcami, które przyjmują każde słowo dochodzące do ich ucha, do skarbnicy swego serca. Jakże wielu zajmujących te miejsca tylko udaje zbieraczy kłosów, a w rzeczywistości nimi nie są. W nich nie pozostaje nic z tego, co słyszą. Jedyne, co mogą robić, nie robią i dlatego pozostają bez chleba, pomimo obfitości chleba w domu Bożym. Nie na próżno zwracał się Pan tak często do swoich słuchaczy z okrzykiem: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Nie na próżno mówił On im: spójrzcie lub baczcie na to, co słyszycie. Niedaremne były jego mowy odnośnie tego, gdy mówił: jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą, a nawet wam przydadzą. Albowiem temu, który ma, będzie dodane, a temu, który nie ma, zostanie i to, co ma, odebrane. Marek czwarty rozdział, dwudziesty trzeci do dwudziestego piątego wiersza.
Czy robisz to jedynie, co możesz, czy zbierasz kłosy za żeńcami? Możemy powiedzieć o Rut jeszcze i to, że było to najlepsze, co mogła uczynić. Dlaczego? Zebrane kłosy mogły być szybko wykorzystane jako pokarm. A to było tym, czego potrzebowały. Chleb był im niezbędny teraz, na dziś i był potrzebny bardziej jak cokolwiek innego. Nie miały żadnego zapasu, z którego mogłyby czerpać. Żyły one, można tak powiedzieć, z dnia na dzień. Zebrane kłosy dawały im codziennie świeży chleb. Myślę, że ta świadomość tak mocno pociągnęła Rut na pole żniwne. Gdy niektórzy z was przypominają o tym minionym czasie, kiedy przyszliście do Chrystusa, powiedzcie, jak to było wtedy z wami? Jak wielki był wasz duchowy głód? Czy to nie jest prawdą? Mieliście zdrowy, duchowy apetyt, że wszyscy radowali się na wasz widok, ktokolwiek patrzyłby. Chleba, ciągle duchowego chleba pragnęliście i szybko odkrywaliście, gdzie można go znaleźć. Sprawiało wam duże zadowolenie chodzenie za sługami Bożymi i zbieranie kłosów, czy to na jakimś zgromadzeniu, czy w rozmowie o Panu, albo w przypadku szczerej rozmowy z poszczególną osobą. Gdzie tylko mogło paść ziarno Słowa Bożego, tam byliście i wy. Nie było dla was nic trudnego i nic was nie powstrzymywało, ani duże odległości, ani późna godzina. Zawsze znajdowaliście czas, jeżeli sprawa szła o to, aby zdobyć parę kłosów. Wtedy wydawało się wam, że nie ma nic chwalebniejszego, jak to czynić. Jak mało myśleliście wtedy o tym, co robią inni już nasyceni. Można było spotkać was wszędzie, gdzie ludzie pracowali na niwie Bożej. Jaka jest dziś wasza sytuacja? Czy szukacie, potrzebujecie jeszcze jak kiedyś świeżego chleba? O, jak dobrze byłoby, gdyby o każdym przychodzącym do Chrystusa nie można było powiedzieć, już jesteście nasyceni? Pierwszy Koryntian cztery osiem. Tacy nie mają zapotrzebowania na chleb, oni nie myślą o zbieraniu kłosów. Zbieranie kłosów było dla Rut zarazem i pracą uczącą pokory. Myślę, że wielu, nawet najprościi ludzie wśród wierzących naszych czasów, wstydziłoby się wyjść na cudze pole i zbierać kłosy tylko ze względu na to, żeby było co jeść. Nie mają oni pokory Rut. Przecież i Rut mogła powiedzieć: nie, ja jeszcze nie upadłam tak nisko, aby zgodzić się na tak nędzną pracę. Prócz tego moja teściowa pochodzi z wysokiego rodu, jakby tam nie było, nie mogę tak nisko poniżyć jej i siebie. Ale spójrzcie, jak daleka była Rut od podobnych myśli.
Według prawa mojżeszowego zbieranie kłosów było dozwolone na polach izraelskich, ale tylko u tych właścicieli, u których znalazło się łaskę, to jest trzeba było zapytać się o pozwolenie. To samo, rozumie się, musiało uczynić i Rut. Dokładnie też i w prawie było ukazane, kto właściwie miał prawo zbierać kłosy. Biedni, wdowy, sieroty i cudzoziemcy mogli zajmować się tym. Wybrawszy tę pracę, Rut jawnie uznała siebie za biedną, cudzoziemkę, wdowę, nie mającą innego kawałka chleba. Przez to ukazała, jak nędzna była we własnych oczach. Dałby Bóg, aby wszystkie dzieci Boże były takimi pokornymi zbieraczami kłosów, gdy pojawiają się przed Nim z tym zamiarem. Czy idziecie słuchać słowa Pana jako duchowi nędzarze, którzy nie mają nic, ale rzeczywiście pragną cokolwiek otrzymać? Czy prosicie Pana żniwa o pozwolenie zbierania? Jeżeli tak, to wtedy możecie być przekonani, że będziecie otrzymywać za każdym razem. Dla wszystkich tych, którzy po przeczytaniu tekstu ze Słowa Bożego mówią: ja już wiem, co brat powie, Duch Święty rzadko coś ma. Bo właśnie Ducha Pańskiego powinniśmy słuchać, a nie człowieka, który otwiera usta, aby mówić. Inaczej też i być nie może. Musimy być rzeczywiście puści, aby zostać napełnieni. Łaknących nasycił dobrami, a bogaczy odprawił z niczym. Łukasz jeden pięćdziesiąt trzy. Niech będzie ujmą należenie do głodnych i biednych, abyśmy tylko osiągnęli obfitość i pełnię. Zbieranie kłosów jeszcze i z tego powodu jest uniżającą pracą, bo jest to najniższym stopniem na polu właściciela żniwa. Wszyscy inni zajmują tam wyższe miejsce. Nikt z tych, którzy zbierają kłosy, nie nagarnia, jak żniwiarze pełną ręką garści kłosów, albo jak wiążący całe snopy trafiają się im za żeńcami, a oni zbierają tylko pojedyncze kłosy jako okruchy. Jest to zaledwie odrobina, którą muszą się zadowolić, a wszystko jedno, to jest droga pańska i każdy powinien od tego zacząć. Tu wierność w małym otwiera każdemu drogę do dużego. Ze wszystkiego, co słyszeliśmy o Rut, musi to być praca, która dostarczała jej radości. Świadectwo sługi postawionego nad żeńcami pozwala nam rzucić prawidłowe spojrzenie na tę jej pracę. Powiedziała ona do mnie, tak donosi on Boazowi: chciałabym za żeńcami zbierać i składać kłosy między snopami, a odkąd tylko przyszła rano, trwa przy pracy aż dotąd, ani chwili nie odpoczywa. Każdy kłos był jej drogi, nie chciała ona ani jednego zostawić na polu. Chciała mieć wszystko, co mogło być zebrane.
Ach, gdyby wśród nas było więcej takich poważnych i przykładnych zbieraczy kłosów na dużym polu Bożego żniwa, gdyby wszyscy przychodzący do Słowa Bożego zwrócili się do Pana z gorącym błaganiem, aby On nauczył ich zbierać, aby On dawał żeńcom swoim przykazania odnośnie każdego kłosa, którego powinni odkładać dla zbierających, i aby dał im gorliwość ku temu, aby podnosić każdy kłos bez wyjątku. Jeżeli to uczynicie, to możecie być przekonani, naprowadzi to was na lepsze pole, na pole najbogatszego Pana, na pole niebiańskiego Boaza. Bądźcie tak samo przykładni jak Rut, szukajcie za żeńcami, między snopami, nigdy nie zostawajcie w domu. Wykorzystujcie każdą godzinę. Nie dajcie, aby wymknęło się wam chociaż jedno słowo. Nie każde będzie wam drogie, do serca przyjmujcie każde. Jeżeli to wszystko będzie zachowane, to za każdym razem będziecie odczuwać szczęście przy tej pracy. Zawsze będziecie słuchać, zbierać i powracać z pola żniwa z pełną miarą ziaren. Co spotkało Rut na polu żniwnym? Na polu żniwnym przede wszystkim dowiedziała się, kim jest ten właściciel, do którego ono należało. Widocznie Rut wyszła, tak można powiedzieć, na chybił trafił. Powiedziała sobie, będę zbierać tam, gdzie mi pozwolą, u kogo znajdę łaskę. I ciągle była cudownie prowadzona, wybrała pole najlepszego gospodarza w Betlejemie, nawet tego nie podejrzewając. Kto był tym gospodarzem, dowiedziała się nie ze słyszenia. Sama mogła ocenić go tutaj na polu na podstawie jego stosunku do żeńców, sług i służebnic. Bo powiedziano, że wkrótce po paru godzinach jej przebywania tutaj przyszedł Boaz z Betlejemu i pozdrowił żeńców: Pan z wami. A oni odpowiedzieli: niech ci Pan błogosławi. Wiersz czwarty. Jaki miły, wzajemny stosunek. Przychodzi właściciel, odwiedza swoich robotników przy pracy i kiedy zbliża się, rozlega się miłe przywitanie. Pan z wami. Nigdy nikt nie mógłby życzyć swoim najdroższym czegoś bardziej większego lub bardziej cennego niż to, co zawiera to pozdrowienie. Chce on urzeczywistnienia obietnicy naszego Pana, gdy mówił on: a oto jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mateusza dwudziesty ósmy rozdział i dwudziesty wiersz. U wszystkich, u których wypełnia się to pozdrowienie, powinno urzeczywistnić się życie Henocha, o którym powiedziano, on chodził z Bogiem. Czy jest to dziwne, że pozdrowieni w ten sposób pragnęli błogosławieństwa właśnie tego Pana na głowę Boaza, kiedy radośnie i szczęśliwie odpowiadali, niech ci Pan błogosławi.
Jak przyjemnie musiało zostać poruszone serce Rut przez takie wzajemne spotkanie, która przyszła z pogańskiego moabskiego kraju. Oczywiście był tutaj Jahwe we wszystkim dla życzliwego Boaza, jak i dla jego sług. Jahwe wiązał sługi z ich Panem w jedno. Dlaczego, drodzy bracia, istnieje tak mało prawdziwie serdecznych pozdrowień i miłych słów w stosunku jednych do drugich, nawet wśród ludu Bożego? Ja nie mówię o wyuczonych i zwyczajowych formach witania się, one nie mają żadnej wartości. Drogocenne życzenia niekiedy wypowiada się w nich błogosławieństwa nawet bez jakiejkolwiek myśli o nich. Dwa, trzy słowa nieobłudnej miłości często są kluczem do serca bliźniego. One przyciągają ludzi wzajemnie. Dlaczego często jesteśmy tacy oschli w stosunku do siebie, tacy chłodni w stosunku do tych, którzy nie są jeszcze pańscy? Ciepły stosunek może pochodzić tylko z miłości i po niej świat powinien poznać, że jesteśmy uczniami Pana. Dlatego dajcie przystęp miłości, która rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Jeżeli miłość napełnia nas, wtedy nie będzie niedostatku w słowach miłości, bo i tutaj sprawdza się, z obfitości serca mówią usta Jego. Łukasz, szósty rozdział, czterdziesty piąty wiersz. Rozdawajcie te słowa chętnie. Nie chowajcie ich jak złote monety, które u wielu ludzi nie widzą światła dziennego, ale puszczajcie je w obieg, a wtedy cały świat wokół was zrobi się innym. Spójrzcie przy tym na naszego niebiańskiego Boaza. Czy przychodzi on na swoje pole do swoich żeńców inaczej jak życzliwym pozdrowieniem pokoju? W szalejącej burzy na morzu oni słyszą go: ja jestem, nie bójcie się. Jan sześć dwadzieścia. W poranek paschalny jego pozdrowienie brzmi: bądźcie pozdrowione. Mateusz dwadzieścia osiem dziewięć. I wieczorem tego samego dnia pojawił się on pośród nich ze swoim pokój wam. Jan dwadzieścia dziewiętnaście. Spójrzcie jeszcze i zauważcie, jakie błogosławione działanie miało każde jego słowo. Dlatego jedną z charakterystycznych cech, które go cechują, jest: rozlany jest wdzięk na wargach twoich. Psalm czterdziesty piąty, wiersz trzeci, Łukasz cztery, dwadzieścia dwa. Czy może tej cechy brakować u nas, jeśli uczymy się u Niego? Dalej dowiadujemy się, na polu żniwnym Rut słyszy pozdrowienie Boaza. Jej pokorne zbieranie kłosów doprowadziło już do tego, że zdążyła trochę poznać go z tego, jak traktował swoich robotników. Ale co zdarzyło się dalej?
Została wezwana do niego i spotkała się z nim twarzą w twarz. To zaś było bardziej ważne. Przecież po tym, gdy zadał tylko jedno pytanie dotyczące jej, zwraca się osobiście do niej. Przeczytajcie i zapamiętajcie słowa, z którymi on życzliwie zwraca się do niej. Zapisane są one od ósmego do trzynastego wersetu. Zwróćcie uwagę, on nie wygania jej ze swojego pola, ale przeciwnie, on ją i w przyszłości chce tutaj widzieć. Jakby dobrotliwie przywiązuje ją do swojego pola i swoich żeńców. Zapewnia jej swoją obronę, której koniecznie potrzebowała jako biedna i cudzoziemka. Proponuje jej też podczas silnego upału, jak bywa to w czasie żniw w tym znojnym kraju, aby orzeźwiła się przygotowaną zimną wodą na równi z jego robotnikami. Jakże tej biedaczce było miłe, jakże to onieśmieliło ją. Widzimy z tego, że padła na swoją twarz przed Boazem i z pytania, które wyszło z jej ust. Skąd to znalazłam łaskę w twoich oczach, że zwracasz na mnie uwagę, chociażem cudzoziemka? Wiersz dziesiąty. Czego dowiaduje się ona później? Tego, o czym nie miała żadnego wyobrażenia. Usłyszała, że Boaz zna ją na wylot i całe jej dzieje i co uczyniła, napisane jest w wersecie jedenastym i dwunastym. Jakież cudowne przyjęcie okazał on jej na swoim polu, prawda? Bracia i siostry, taki wasze zbieranie kłosów niezmiennie musi doprowadzić do spotkania waszego z samym niebiańskim Boazem. Powinno to być dla was największe i najważniejsze, spotkać się z nim samym. Jeżeli kłosy są dla was drogie i cenne, jeżeli wy, jak Rut, wiernie i bez znużenia, radośnie będziecie zbierać je, to on na pewno pójdzie z wami dalej. Spotkacie go, a on spotka was na tym polu i to, czego dowiecie się podczas tego osobistego widzenia, będzie oczywiście o wiele więcej cenne niż wszystkie kłosy, jakie kiedykolwiek zebraliście. I chociaż na jego polu nie czynicie właściwie jeszcze nic dla niego samego, a tylko zbieracie kłosy osobiście dla siebie, tym niemniej on da wam do zrozumienia, że jesteście dla niego bezgranicznie drodzy i że on pragnie widzieć was tam, na swoim polu. Tkliwie wyciągnie nad wami swoje ochraniające ręce, aby żadna ordynarna ręka nie trwożyła was przy tej błogosławionej pracy. Chce on, aby dużo ziarna trafiło do dobrej skarbnicy waszego serca i abyście w każdym czasie chętnie dzielili się z tymi, którzy nie mogą zbierać jak wy.
Tutaj pomału odkryjecie, jak szczodrze zatroszczył się On o was, abyście nie mieli niedostatku ani chleba, ani wody żywota i poczujecie, że Jego serce całkowicie jest po waszej stronie. Mam nadzieję, że wielu z was, z tych, którzy należą do Niego, wielokrotnie miało już takie doświadczenia podczas zbierania kłosów i że wy, podobnie jak Rut, padaliście w popiele na twarz swoją przed Nim z okrzykiem: niegodny jestem wszystkich dowodów łaski i wszystkich objawów wierności, jakie okazałeś słudze swemu. Pierwsza Mojżeszowa trzydzieści dwa dziesięć. Jednak jeszcze więcej. Rut została tam nakarmiona przez Boaza na równi z żeńcami. Czy Rut była w stanie zabierać ze sobą jakiś pokarm, wychodząc z domu? To jest pytanie, lecz Boaz miał dla tej biedaczki nie tylko pocieszające słowa. Stół przygotowany dla jego sług stał się też i jej stołem. Powiedziano tam i rzekł do niej Boaz: podejdź tutaj i jedz z tego chleba i maczaj swoją kromkę w polewce. Przysiadła się więc do żeńców, a on podawał jej prażone ziarno i najadła się dosyta i jeszcze jej zostało. Wiersz czternasty. Jakiż błogosławiony to był dzień dla pokornej cudzoziemki w obcej ziemi. Dopiero co łaska Boaza pobudziła ją do padnięcia na swoją twarz. Dopiero co drżała, że nie jest jedną ze służebnic jego, a on zaprasza ją do społeczności ze swoimi żeńcami, a jednocześnie i do swojej społeczności. W tym czasie, jak w sercu swoim upada ona coraz niżej, coraz bardziej jest szanowana i wywyższana przez Boaza. I nie tylko może ze wszystkiego korzystać, jak wszyscy inni, ale szczodry właściciel zaszczyca ją jeszcze swoją szczególną uwagą, aby przezwyciężyć jej nieśmiałość, on sam da jej ze swoich darów. Było to na wschodzie oczywistym dowodem prawdziwej społeczności i szczerej życzliwości. I Rut jadła i nasyciła się, tak że jeszcze zostało. Otrzymała więcej, jak potrzebowała. Także i u naszego niebiańskiego Boaza nie zawsze jest czas pracy, ma on też czas odpoczynku i jedzenia, kiedy możemy zebrać się wokół niego, pozostawiwszy ciężką pracę. Nie jest to stracony czas ani dla niego, ani dla jego żniwnego pola, a najmniej dla nas. Zapamiętajcie to wy, nadzorcy, wy, żeńcy i wiązacze, wy, słudzy i służebnice, dokładnie tak jak i wy, zbieracze kłosów.
Powinniśmy nie tylko gorliwie żąć, wiązać, zbierać, ale powinniśmy też i ostrzegać oraz się karmić. Wielu wykańcza się, nie patrząc na bogate mienie ich Boaza, bo nie mają czasu na jedzenie albo mają go za mało, karmią się mimochodem, nie nasycają się i w wyniku tego są bez siły. Nawet zbieraczy kłosów, którzy właściwie zbierają dla siebie, zaprasza on do jedzenia. Niestety często ludzie zbierają kłosy tylko po to, aby nabrać jak najwięcej, nie jedząc. O, ileż dzieci Bożych ma bardzo znaczący zapas wypowiedzi ze Słowa Bożego, wypełniających ich pamięć i głowę, ale wszystko tam tylko w słowach, w nauce. One nigdy nie siedziały za stołem albo bywały tam mimochodem, że nic zabranego nie mogło obrócić się w moc. Tak więc posiłek dla serca, pokarm dla duszy, oto w czym zawiera się pragnienie naszego Boaza dla wszystkich, będących w jakiejkolwiek więzi z nim. Jego stół zastawiony jest przez niego samego dla wszystkich pragnących tego samego. On sam będzie gospodarzem, sam będzie dzielił, także nikt nie wyjdzie głodny, ale każdy zostanie szczodrze nasycony. O ileż lepiej byłoby z nami wszystkimi, gdybyśmy dokładnie zachowywali nasz czas jedzenia. Czy od dzisiejszego dnia nie będziemy z radością przestrzegać tego?